Siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza. A skoro melduję się stąd, czyli będą fanty złomowe. Powiem wam od razu, że jest bardzo fajnie. No bardzo fajnie, no jest coś ciekawego, coś można <laughs> powiedzieć, że nawet cennego. No jak widzicie, mój rozpiździej, <laughs> mój bałagan tutaj cały czas jest. Nic się nie dzieje, nic się nie zmienia. Pomimo tego, że był weekend i nawet weekend nie udało się znaleźć tyle czasu, żeby tu ogarnąć. Nie szkodzi, przyjdą <laughs> inne dni, mi się w tym bałaganie <laughs> dobrze się pracuje, powiedzmy, czuję się dobrze, wiem co gdzie jest. Nie potrzebuję w tej chwili porządku. Widzicie, tam jeszcze czekają rzeczy do rozbiórki, ale co jedno co zrobiłem, upaliłem sobie te wszystkie styki przez weekend. No wczoraj nie było odcinka, bo nie było co pokazać. W zasadzie ja nie chciałem, wiecie, robić czegoś tam na siłę. Z tego rewelacji powiem, że nie było. Broń Boże, nie narzekam, bo wiadomo, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Były niby duże styki, ale jak mówię, dużo było pustych. Dużo było pustych, że na nich nie było sreberka. Te były duże, a miały malusieńkie kwadraciki. Część styków to w ogóle nie była stykami. Były tu jeszcze takie styki typowo, o tak jak ten, typowo styk z mosiądzu, czy też tam z miedzi, zero sreberka na nim. Życie, no i wynik z tego wszystkiego dało mi 60 parę gramów. Szybka robota, bo duże, duże elementy, nie było grzebaniny. To tyle w temacie sreberka. No co, może przejdziemy sobie tak na szybko do podsumowania. Jeżeli o czymś wam nie powiedziałem, to powiem wam kiedy indziej. Widocznie <laughs> nie było to takie ważne, żebyście musieli to wiedzieć. Jest fajnie, jest fajnie, jest. Zacznę sobie może od mojego standardu, który musi być u mnie na złomowisku. Może nie tyle, że musi być, tyle, że po prostu jest tego zawsze pełno. A w zasadzie całe wiadro elektroniki, napędów CD. To było mokre, to raczej nie będzie działać, a poza tym to takie gówienko 80 GB, także można przeznaczyć <laughs> śmiało do demontażu. Dwa komputery. I ten chociaż jest fajny, bo ma rama. Obydwa będą miały procesory. Elektronika to jest coś, co zawsze warto zabrać. Mam parę takich fajnych płytek. Fajnych, bo są styczniki, małe, bo małe, ale tu zawsze będzie sreberko. Są dwie, powiedzmy w miarę takie ceweczki na miedziuchę. Reszta płytka klasy C będzie.
C, chociaż ona jest cała zielona, ale ja te takie powiedzmy, że słabsze wrzucam w klasę C. Jeżeli tam sobie przesortują, to sobie przesortują. Taki stycznik, także będzie srebereczko. Dwa takie cusie. Tu też w tych przekaźnikach jest fajne srebereczko. Te przekaźniki ja bardzo lubię. Szybka, szybka robota. Tak jak mówię, tych płytek było 4 sztuki. 4 sztuki, także 8 styczniczków, 8 ceweczek. Fajna płytka z komputera, jakaś karta rozszerzeń. No i trochę płytek klasy C, w jedną nawet małe trawko się zakręciło. Tu jeszcze jedno. Trawka zabierzemy, reszta w płytki. Wiaderko też ze złomowika przyda się na moje pierdolniki. Dwa ATX-y, czy tam zasilacze komputerowe, jak zwał, tak zwał. Tu jest drugi, także jest ok. To wszystko. Ja muszę kiedyś wysłać to do elektropaki, ale nie mam czasu. Niech się gromadzi, niech se leży. Co tu takich pierdołków by wam pokazać? Jeszcze jeden taki, jeszcze jeden. Tamte już znalazły nowy dom, trafiły myślę, że w odpowiednie, bardzo dobre miejsce. Do Wojtka, pozdro Wojtku. Także jeżeli ktoś by chciał zobaczyć Wojtka kolekcję szkieł wszelakich różnych, różniastych, to zapraszam na kanał Czyste Giery. Tam możecie zobaczyć piękne szkiełka, jak kto lubi szkiełka. A wracając co do miski, miska czasy PRL, ja mam identyczną w domu, ja ją tylko wziąłem, zanim znalazłem wiaderko, nosiłem w niej płytki, a jak już ją miałem w ręku, to już ją zabrałem. Także tyle można powiedzieć, że spierdół. Teraz to, co fajniejsze, być może i ciekawsze, taką kopaczkę mam. Bardzo fajna sztuka. To jest stare, przynajmniej według mnie, stare narzędzie, stara motyka do kopania buraków. Mogę być w błędzie, buraki, pietrucha, może jakiś seler, z pewnością do jakichś korzeni, do jakichś warzyw korzennych, coś takiego, bo <laughs> raczej to nie była podkowa, chyba że podkowę taką podkowę nosił, ale to nie, nie. To jest oryginał, to nie jest jakaś samoróbka, chyba, no, chyba że wiadomo, że jakiś kowal, coś takiego. Fajna sprawa, ciekawe narzędzie. Co tu wpadło? Wpadły dwie szakiry, DIN, to jest chyba 500 albo 600 gram i mały, bo mały, ale osowiec 700 gram. Przynajmniej tak na nich jest napisane. Widać, że kiedyś coś tu musiało być spawane, kombinowane, ale jak najbardziej całe do obsadzenia, do użytku. Siekier umie, nigdy za dużo. Co tu fajniejszego?
Wpadło kilka blach. Ja je zawsze zabieram. Zawsze o tym wspominam, że to odbiera ode mnie kolega, ale są dwie, powiedzmy, że ciekawsze. Jedna, coś takiego, mimo iż jest zniszczona. Ja tam się nie znam na nich, ale wyglądają mi na jakieś starszawe. To być może być najciekawszą z tych wszystkich. Nie wiem, żadnych oznaczeń, ale podejrzewam, że jakiś oryginał lat minionych. Fajna sprawa. Być może polska, być może, nie wiem, włoska, hiszpańska. No i coś takiego, taka malowana, ale stara, ale starszawa, widać, że blacha ameliniowa. Po niemiecku coś naszpergane. Ja nie szprecham, chociaż się uczyłem niemieckiego 3-4 lata w podstawówce. Ja umiem powiedzieć tylko das vidania i spasiba. <laughs> Tyle po niemiecku. No i co mamy? I madełko. Brak szczęk, niestety. Bo niestety widać, nawet nie widać otworów chyba. Chyba że są jakieś tam <laughs> zaglinowane, bo coś tam się da wyskrobać. Jeżeli nie, to tylko do rozwiercenia, do nagwintowania. Nowe szczęki wsadzić i madełko. Oczywiście ono działa, ja sobie sprawdziłem. Tylko do psiuknięcia, do przesmarowania. Nigdzie nie jest ubite, nigdzie nie jest pęknięte. No tylko brak nakładek na szczęki, a tak poza tym piękne i madełko. Kolejne już umie. Także super sprawa. Takie rzeczy zawsze cieszą, bo to przecież z tego zupy nie ugotuję. To wiadomo, w wiadomych celach takie rzeczy zabieram. Ale teraz przejdźmy do, jakby to powiedzieć, kwintesencji <laughs> złomowatości, czyli do tych najlepszych rzeczy. Jak zdążyliście zauważyć, u mnie drzwiczki są dość popularne. Wymiana pieców na piece, na elektryczne. Wiadomo, ekologia. Piękne drzwiczki, ptaszki, jaskółeczki, szmery, bajery. Nie wiem, czy widzicie dobrze. O, tak będzie. Tak będzie lepiej. Ja oczywiście wiem, ile takie <laughs> drzwiczki mogą kosztować, bo ile się tam sprzedają na znanych portalach aukcyjnych. Nieplanowana pauza wleciała, sorry. Takie drzwiczki od 100 zł w górę można śmiało sprzedać. Tak jak mówię, to są z tym ciekawszym wzorem. I jak ja to już kiedyś powiedziałem, Muster shit, <laughs> Mister Shit to nie jest shit. To są fajne drzwiczki, jak ja mówię, do wędzarki, gdzieś do przerobienia, do czegoś w tym stylu, ale to jeszcze nie jest to. Ale spójrzcie na to. <laughs> Coś pięknego. Jak ja tu mówię, sztuka sama w sobie. Takie drzwiczki, takie drzwiczki gruchnięte na złom. Ja powiem wam tak. Ja wiem, no bo wiem.
Takie drzwiczki na tych znanych portalach aukcyjnych to jest od 300 zł w górę. 300 zł w górę za takie drzwiczki. No piękna sprawa, calusieńkie. Są te wąsy nawet, wiecie, do wmurowania. No, mnie to brak słów. Ja jak takie rzeczy widzę na złomowichu, to mnie normalnie jest brak słów. Także, no to jest w sumie z dwudniowego wypadu. Te drzwiczki były, obie drzwiczki były w poniedziałek. Nic więcej nie było. Reszta jest dzisiejsza. Także powiem wam, kolejny gruby dla mnie wypad. Ja wiem, powoli się zawalam tym wszystkim, <laughs> ale dalej zbieram, dalej zbieram. Co mam wam do powiedzenia? Z pewnych, niepewnych źródeł wiem, że zmierza do mnie paczka. Zmierza do mnie paczka i może być bardzo ciekawie. Dzisiaj już tego nie zobaczycie. Także zapraszam na jutrzejszy odcinek. Jeszcze raz wam pokażę. Jeszcze raz wam pokażę te drzwiczki. Ja się napatrzałem. Wy <laughs> możecie sobie też jeszcze popatrzeć. I co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej.